I w sumie będzie cała ona o moich badaniach na temat właśnie krewetek akwariowych Neocaridina i będzie ona polegała na zbadaniu ich preferencji do różnych kolorów i wzorów podłoża. I zaczynając w ogóle, dlaczego one są takie popularne? Krewetki karłowate w akwarium są na tyle popularne, że ludzie, wiadomo, nie mamy pieniędzy na duże mieszkanie, małe akwaria są przydatne. I wraz właśnie z tym wzrostem popularności nanoakwariów wzrosła również popularność krewetek, a zwłaszcza właśnie krewetek karłowatych, jakimi są krewetki Neocaridina. Są one dosyć niewielkie, ale dzięki temu możemy mieć ich naprawdę sporo w akwarium, a przez swoje odmiany kolorystyczne też możemy mieć czym cieszyć oko w tym akwarium. Na co dzień zajmuję się gatunkami inwazyjnymi. Krewetki nimi nie są, to są badania, jakie zrobiłam na mojej pracy magisterskiej. Jednak możecie już zobaczyć abstrakt praktycznie artykułu mówiącego o tych krewetkach, które krewetkach Neocaridina naszych karłowatych. Dlatego jest ważne, żebyśmy wiedzieli o nich jak najwięcej, żeby ta ich inwazja była dla nas albo nie tak dużym problemem, albo żebyśmy mogli jakoś szybko jej zapobiec. W ogóle skąd ten nasz pomysł na te preferencje do kolorów i wzorów poszedł? Sama miałam akwarium z krewetkami, gdzie miałam bardzo różnokolorowe krewetki. I wtedy zauważyłam, że taka moja duża krewetka żółta szła zawsze na żółty kamyk, a moja duża krewetka czerwona na czerwony kamyk. Było to dosyć dziwne, no bo powinny iść na czarny, zwykle do cienia, się chować, ale właśnie tak jakby szły do tych kolorów, do których były naj-, na których były tak najmniej widoczne. I stąd wpadł nam pomysł, że może krewetki, jeśli są przedstawione właśnie takim kolorom, będą je preferować zamiast koloru czarnego. Wybarwiają się na takim kolorze. Sami możecie zobaczyć teraz, jak mamy krewetki tutaj wystawione w akwariach, są one przedstawione na czarnym podłożu, bo są one tam najlepiej wybarwione, najlepiej widoczne. Jednak chcemy my zobaczyć tutaj w tych badaniach i określić, czy te krewetki preferują tak naprawdę ten czarny kolor i czy jeśli będą miały inne kolory, czy będą bardziej preferowały właśnie te odmienne kolory zamiast tego czarnego, którego używamy ze względu na ich barwy. Do badań wykorzystaliśmy trzy odmiany. Jest to odmiana dzika, którą będziemy nazywać później brązową. Ups, jest to ta o tutaj.
Odmianę również czerwoną, którą możecie na pewno znać. Jest ona najbardziej popularna i wzięliśmy ją właśnie dlatego, że przez swoją popularność może być wypuszczana jako pierwsza poza swoje akwarium, więc poznanie jakby jej preferencji będzie dla nas jednym z najważniejszych rzeczy. Wybraliśmy też odmianę białą, tą ostatnią. Wybraliśmy ją dlatego, że jak widzicie, ona nie potrafi się skryć na czarnym podłożu. Chcieliśmy zobaczyć, czy krewetka, która w ogóle nie ma szans na ukrycie się na takim ciemnym podłożu, nadal będzie je preferowała i będzie je wybierała, kiedy będzie przestawiona do innych kolorów, na których potrafi się faktycznie schować. Ogólnie jak wyglądał cały eksperyment? Mieliśmy okrągły zbiornik, po to, że wiecie, krewetki są w kątach, to one często siedzą w tych kątach i już dalej nie eksplorują. My chcieliśmy, żeby eksplorowały i znalazły swoje miejsce, w którym czują się najbezpieczniejsze, które jest dla nich preferowane. Zbiornik był właśnie okrągły, od spodu była kartka z takimi kolorami i również boki były obklejone kartką o tych samych kolorach, tak żeby krewetki miały całą przestrzeń, na przykład czarną czy białą. I właśnie w naszych eksperymentach użyliśmy na początku tych kolorów czarnych i białych i pomiędzy nimi użyliśmy szarego, żeby sprawdzić, który z tych skrajnych kolorów i pomiędzy nimi będą one preferowały. I wtedy w zależności od ich wyboru szliśmy w ten preferowany kolor i dwa kolory obok niego. W następnym eksperymencie przedstawiliśmy im wzór szachownicy. Był to wzór grubszy, na którym na takim jednym kwadraciku czarnym albo białym krewetka mogła się cała schować, lub ten taki drobny wzór, na którym no już nie miała szansy się schować. Tutaj słabo widać, ale to jest po prostu drobna właśnie szachownica, taka sama jak po lewej stronie. I w eksperymencie czwartym chcieliśmy sprawdzić, czy ta nasza krewetka czerwona, jak będzie miała przedstawiony szary o takim samym odcieniu, tylko to jest po prostu inny kolor, będzie wybierać ten kolor czerwony zamiast szarego. Przechodząc teraz już do wyników. Nasze wszystkie odmiany tutaj preferowały kolor czerwony. Tutaj nie było żadnych e, różnic między tymi odmianami, wszystkie szły w, e, przepraszam, w czarny. Tak. E, więc jeśli wybierały ten nasz czarny kolor, poszliśmy dalej i przedstawiliśmy im kolor czarny i dwa szare, zbliżone do czarnego, ciemniejsze od tego szarego, który był w pierwszym eksperymencie. Tutaj możecie zobaczyć, że słupki nie ma żadnych gwiazdek, nic nie jest, nie było wybierane, nie było preferowane ani unikane. Oznacza to, że te wszystkie odmiany nie rozróżniały między tymi kolorami. To wszystko było dla nich jednoznaczne, czuły się dobrze na każdym. Tutaj chciałam przedstawić Państwu teraz te nasze wzory. I można zauważyć tutaj już różnicę między odmianami. Nasza odmiana czerwona i brązowa preferowały ten wzór szachownicy grubszy, ten większy, a unikały tego malutkiego. Odmiana biała tutaj nie preferowała niczego. Możecie zobaczyć, że te słupki są na tym samym poziomie. To była ta różnica między nią a naszymi dwoma innymi odmianami.
Sama też barwa krewetek była zmienna, ponieważ ta czerwona odmiana była najciemniejsza ze wszystkich, może nie zmienna, ale ta nasza czerwona krewetka była najbardziej jednolita i najciemniejsza ze wszystkich badanych odmian. Miała też największy udział koloru czerwonego w swojej barwie. Natomiast krewetka brązowa i biała miała taki sam udział niebieskiego, zielonego i czerwonego w sobie. Z tym, że brązowa krewetka była najbardziej niejednorodna. Jak spojrzycie na zdjęcia takiej brązowej krewetki, właśnie tej odmiany dzikiej, ona jest taka kropkowana bardzo i stąd wychodzi ta niejednorodność. To sprawiło też, że te krewetki nie były niewidoczne na tym samym podłożu. I wychodziło nam, że krewetka czerwona była najbardziej niewidoczna, czyli najbardziej pasowała do podłoża czarnego. Nasza brązowa krewetka najbardziej pasowała do podłoża szarego, tego najciemniejszego, a biała najbardziej do tego naszego najjaśniejszego szarego. Czyli pomimo tego, że nie pasowały do siebie, nie pasowały krewetki do preferowanego podłoża, nadal wybierały ten czarny kolor. To już tak podsumowujący, bo to jest bardzo krótki referat, podsumowujący slajd. I w ogóle co to nam daje, tak patrząc na akwarystykę, patrząc na gatunki możliwie inwazyjne. Wyznaczyliśmy kolor, który krewetki preferują, co oznacza, że nie tylko wybarwiają się na nim lepiej w akwariach, ale też są mniej zestresowane, co oznacza, że mogą lepiej się rozmnażać, może też być obniżona agresja. Jest to jak najbardziej wskazane, żeby hodować je właśnie na czarnym, ciemnym podłożu. Ale to też ma, ma znaczenie przy budowaniu pułapek na takie krewetki, czy odławianiu ich właśnie albo z hodowli, czy z zarażonych zbiorników. Pułapki powinny być jednorodne, tak jak nam mówił wzór. Wiadomo, że biała odmiana nie wybierała tutaj. To było odmienne, jednak odmiana czerwona i brązowa wybierały takie bardziej jednorodne wzory. Dlatego te pułapki powinny być stworzone z ciemnych materiałów, które są jednorodne i w ten sposób będzie można również ograniczyć tą inwazję. Jeden sposób na ograniczenie tej inwazji, jeśli ona faktycznie będzie lub będą one obce nawet w naszych wodach, jest monitorowanie siedlisk, które są dla nich odpowiednie. Czyli na przykład właśnie takie siedliska, które są jednorodne, które mają ciemne podłoże. My możemy je wytypować, monitorować i tym samym krewetki takie nie będą dla nas problemem, jeśli chodzi o nasze środowisko. I to tyle z tego wykładu. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Szopens Shrimps.